Witajcie kochani! Dzisiaj wybraliśmy się do Parku Krajobrazowego Skarpa Dobrska, który jest położony nieopodal Puław. Trasę rozpoczynamy we wsi Dobre. Na miejscu nie ma jednakże żadnego parkingu. Ścieżka przyrodnicza Dobre Podgórz ma około sześć i pół kilometra. Wysokość względna, którą dzisiaj przemierzymy, to około stu metrów. Tutaj mamy okazję zaobserwować skały osadowe, takie jak margle i opoki margliste. Rezerwat słynie z wąwozów lessowych. Tutejsze lesy powstały nad skałami węglanowymi. Strome ściany głębocznic mają kilkanaście metrów. W górnych partiach zboczy głębocznicy rozwinęły się ostre formy kotłowate i studniowate, oddzielone od głębocznicy wyraźnym progiem. Powstały one w wyniku wypłukania lessu i drążenia przez wsiąknięte wody podziemnych kanałów i tuneli, a następnie zapadnięcie się lessowego sklepienia nad pustymi pieczarami. Obok mechanicznego usuwania drobnych ziaren pyłu, wpływ na rozwój tego typu form ma również chemiczne rozpuszczenie składników zawartych w lesie, a zwłaszcza węglanu wapnia. Proces ten nazywa się sufozją. Wyżyna lubelska ma charakter typowo rolniczy. Tutaj możemy zauważyć chmiel, a po lewej stronie, waszej prawej, jabłonie.
Aktualnie znajdujemy się na punkcie widokowym Panorama na krańcu świata. Jak widać, znajdują się tutaj dwie rzeki. Bliżej nas płynie rzeka Chodelka, a w oddali widnieje Wisła.
Schodząc z punktu widokowego mamy możliwość ujrzenia zamku w Janowcu, który znajduje się tam. Jesteśmy w miejscowości Podgórz. Idziemy krótszą trasą, która ma około trzy kilometry, aby dotrzeć do miejscowości Dobre. Dalszy ciąg Szlaku Żółtego. Będziemy podążać obok rzeki Chodelka. Jednakże możemy też sobie wydłużyć trasę o około sześć kilometrów i iść brzegiem Wisły do Kazimierza Dolnego.
A oto najbardziej ekstremalny moment naszej wyprawy. Przedzieramy się przez zalane tereny. Ostrzegali nas, ale my dalej kroczymy. Robimy swoje. A górą nie możemy wejść w te krzaczory? Jesteśmy już bezpośrednio pod skarpą. Udało nam się przemierzyć najtrudniejszy odcinek.
Ale wspominałaś, że w pewnym momencie cała droga, ta polna nawet była zalana i musieliśmy po krzakach się przedzierać. Ale dla chcącego nic trudnego.
Tak. Więc taka wskazówka od nas, lepiej tutaj się wybrać w czasie, gdy jest sucho. Żyzne mady rzeczne umożliwiają plantację wielu rodzajów drzew owocowych, a także chmielu. Ruszamy w stronę Kazimierza Dolnego. Ponieważ trasa nie zajęła nam dużo czasu, jest godzina trzynasta. Wpadniemy coś przekąsić i ruszamy na dalsze zwiedzanie. Kochani, jesteśmy już w Kazimierzu. Niestety pogoda się zepsuła. Jak widać są chmury, przed chwilą kropiło. No ale my ruszamy dalej. Centralnym punktem Kazimierza Dolnego jest średniowieczny rynek, który składa się z dwóch części, starszej, leżącej wyżej przy kościele farnym oraz nowszej, położonej niżej. Na najwyższym kazimierskim wzgórzu, leżącym na wschód od Starego Miasta, zobaczymy pozostałości po średniowiecznym zespole obronnym. Do naszych czasów przetrwała trzynastowieczna wieża oraz ruiny zamku. Kompleksy są oddalone od siebie o niecałe dwieście metrów. Wieża, która została wybudowana z lokalnego surowca opoki wapiennej, jest udostępniona turystom. Na szczycie budowli utworzono taras widokowy, z którego rozpościera się widok na malowniczą dolinę Wisły oraz ruinę zamku w Kazimierzu.
Dobra. Więc jesteśmy już w samochodzie w drodze powrotnej do Lublina. Udało nam się dzisiaj zwiedzić Skarpę Dobrską, rezerwat, a oraz na chwilę wpadliśmy do Kazimierza Dolnego. Skarpa Dobrska z mojej perspektywy jak najbardziej ciekawa i warta polecenia na pochodzenie sobie tak spokojnie. Nie jest tak oblegana jak Kazimierz, a jeśli chodzi o Kazimierz, to w naszym przypadku już mieliśmy tu okazję kiedyś być, więc dzisiaj z uwagi na to, że było niemałe zatrzęsienie ludzi, pochodziliśmy sobie tylko tak po łebkach, więc wszystkiego tam dokładnie ponownie nie zwiedzaliśmy. I to w sumie dziękuję.